Świeżo oddany budynek dewelopera Iman. Zapraszam.
Jesteśmy na dzielnicy Arjan w budynku Oxford Gardens.
Oczywiście po wejściu do budynku mamy recepcję i lobby.
Załapałam się nawet na przecięcie wstęgi, ale przejdźmy do najlepszego.
Na dachu znajduje się basen Infinity z widokiem na miasto. Coraz częstsza rzecz w Dubaju, czyli kino zewnętrzne. Zapraszam teraz do części dla dzieci, czyli plac zabaw. Jak przystało na Dubaj, mamy oczywiście siłownię i mamy tutaj akurat sprzęt Technogym, czyli bardzo dobra marka. Zapraszam do clubhouse'u, czyli część, gdzie możemy spędzać czas na przykład ze znajomymi. Fajna sprawa, bo tutaj mamy część do grillowania, także możemy sobie śmiało z tego korzystać jako rezydenci.
Ale to nie wszystko.
Znajdujemy się na pierwszym piętrze,
Gdzie mamy jeszcze więcej części wspólnych.
A więc zobaczmy, jak wygląda standard deweloperski tego dewelopera. Mamy tutaj kuchnię wykończoną, sprzęt kuchenny firmy Teka, okna od samej podłogi do sufitu. Z tej strony mamy tutaj powder room, czyli taka toaleta dla gości. Przechodzimy dalej do sypialni. W sypialni mamy też już wbudowane szafy wnękowe. Z tej strony jest łazienka oddzielnie do właśnie sypialni.
Projekt zrobił na mnie bardzo dobre wrażenie. Jeśli chcesz poznać aktualną ofertę, daj znać.